Ta medytacja pochodzi z naszego najnowszego kursu pod tytułem Mój cudowny poranek. To 14 zróżnicowanych, starannie przygotowanych nagrań, które sprawią, że od samego rana będziesz czuć się świetnie, a nadchodzący dzień stanie się pełen energii, uśmiechu i wewnętrznego spokoju. Zapraszam do wysłuchania darmowego materiału. Często radość jest źródłem uśmiechu, ale twój uśmiech może być źródłem radości. Thich Nhat Hanh. Cieszę się, że słuchasz tej medytacji. To szczególna praktyka, podczas której skupimy się na uśmiechu. Ten prosty grymas obniża stres, poprawia nastrój, samopoczucie i to nie tylko twoje, ale również ludzi wokół. Rozpocznij medytację, siadając wygodnie na poduszce lub krześle. Zamknij oczy i zacznij delikatnie wdychać głęboko powietrze przez nos i powoli wydychaj przez usta. Z każdym wydechem poczuj, jak spokój wypełnia twoje wnętrze. Jeśli masz na to ochotę, delikatnie uśmiechnij się, czując, jak nie tylko podnoszą się kąciki twoich ust, ale uśmiech wypełnia całą twoją twarz, delikatnie napinając policzki i mięśnie wokół oczu. Świetnie. Pomyśl o tym, co ostatnio wywołało w tobie prawdziwy uśmiech. Może to być jakaś sytuacja, osoba lub inna istota. Wyobraź sobie to bardzo dokładnie. Poczuj uczucia i emocje, które wtedy ci towarzyszyły.
Wyobraź sobie, że w twoim sercu pojawia się maleńki uśmiech. To ciepłe, promienne światło, które zaczyna rosnąć w miarę, jak karmisz je pozytywnymi myślami. Poczuj, jak to ciepło wypełnia twoje serce i odbija się na twojej twarzy, potęgując odczucie pozytywnej energii. Skup się na poczuciu wewnętrznego uśmiechu i przenieś je teraz na swoją głowę. Wyobraź sobie, że światło płynie delikatnie od serca w kierunku głowy. To ciepłe, miękkie światło przepływa przez całą twarz, po tył głowy, niczym przyjemne promienie słoneczne. Zauważ, jak ta rozluźniająca, przyjemna, miękka energia przepływa przez całą głowę, przez uszy, aż po kark. Kontynuuj swobodny oddech i obserwuj, jak świetlna energia powoli oblewa całą szyję i ramiona. Wyobraź sobie, jak rozluźniają się mięśnie, a światło wnika w nie głęboko.
Poczuj, jak wszelkie napięcia stopniowo się uwalniają, pozostawiając uczucie lekkości, radości i spokoju. Przenieś teraz uwagę na klatkę piersiową i plecy. Wyobraź sobie, że światło rozpływa się delikatnie po całej klatce piersiowej i całych plecach. Zauważ przyjemne rozluźnienie wokół klatki piersiowej, mostka i wzdłuż kręgosłupa. Poczuj uwalniające się wszelkie zablokowane emocje. Poczuj, jak kojąca energia otula cię jak aksamitny, delikatny koc. Teraz skup uwagę na brzuchu. Wyobraź sobie, że światło przepływa przez mięśnie brzucha i żołądek, rozchodząc się przyjemnie po całym obszarze. Poczuj, jak ciało staje się lżejsze, a wszelkie napięcia w brzuchu rozpuszczają się, dając poczucie ukojenia.
Skieruj teraz skupienie na biodra i nogi. Wyobraź sobie, że to pozytywne światło delikatnie oplata biodra, rozluźniając wszystkie spięte mięśnie. Teraz obserwuj, jak spływa po twoich nogach, przynosząc uczucie harmonii i stabilności. Poczuj teraz, jak światło oblewa i wypełnia całe ciało. Niech wypełni cię płynąca z uśmiechu pozytywna energia, spokój i rozluźnienie. Poczuj, jak energia ta rozchodzi się w całym twoim wnętrzu wraz z kolejnymi głębokimi oddechami. Wyobraź sobie, jak twoje ciało delikatnie unosi się i opada przy kolejnych wdechach i wydechach. Trwaj w tym cudownym stanie. Świetnie. Zacznij otwierać spokojnie oczy i powoli wróć do świata zewnętrznego.
Zachowaj w sobie ten wewnętrzny uśmiech i spokój na cały dzień. Pamiętaj, jeśli podczas dnia będziesz czuć niepokój, napięcie, przypomnij sobie o uśmiechu. On zawsze jest przy tobie. Ta medytacja pochodzi z naszego najnowszego kursu pod tytułem Mój cudowny poranek. Możesz go kupić już teraz na naszej stronie internetowej chodźnasłówko.com. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.